No i okazało się tego 15 stycznia, jak zaczynałem pracę, że niestety, ale ten javowy projekt się raczej nie odbędzie. Druga rozmowa, na jaką poszedłem, to była firma, w której miałem pracować jako junior JavaDeveloper i tak naprawdę pracowałem tam, no to zaraz, zaraz się jeszcze rozwinę i dostałem od nich pozytywną odpowiedź od tej drugiej firmy. Zacząłem pracę, przynajmniej miałem zacząć pracę w styczniu i jakby już dostałem tą odpowiedź pozytywną od tej drugiej firmy i w tym czasie jeszcze dostałem od trzeciej firmy zaproszenie na rozmowę. Poszedłem na tą trzecią rozmowę i jakby bardziej mi się trochę podobała ta firma i czekałem na odpowiedź od nich, no bo jeśli dostałbym odpowiedź od tej trzeciej firmy, to pewnie bym, że tak powiem, nie podpisał umowy w tej drugiej, w której miałem dostać i zacząć od stycznia, tylko poszedł do tej trzeciej. Natomiast nie dostałem na czas tej odpowiedzi, no i nie chciałem ryzykować, więc zacząłem tą pracę w drugiej firmie z tych trzech zaproszeń, które dostałem. I pracowałem tam miesiąc, jakby no tak naprawdę nie cały, ponieważ miałem zacząć w styczniu i troszkę ten projekt się jakby szef cały czas przedłużał i bo to był taki mały softwarehouse. Przedłużał, że ten projekt się zacznie, żebym chwilę jeszcze poczekał, bo ich klient troszkę przedłuża, nie jest pewny, nie może przystać na dane warunki.